No i rozpoczynamy odliczanie świateł do startu inauguracyjnego sezonu, wyścigu sezonu szóstego. Światła gasną i ruszamy do wyścigu Grand Prix Wiktorii na torze Albert Park. Widzimy tutaj walczy Konrad, walczy on z Dizim, Konrad od wewnętrznej jest już przed samochodem Racing Point, tam gdzieś z prawej strony wciska się również Myslaw. Myslaw już jednak spada na pozycję numer 3, czwarty SK, piąty Kunarch, szósty Giro, ósmy Czesio, bije się tutaj gdzieś z Giro, oczywiście kontakt między tymi panami. Tutaj też drugi z kierowców Haasa, był to Karneusz z jakimś uślizgiem, wypchnął on Mikasa na trawę. Wszystko teraz powinno się naprawić po oczywiście sektorze. To nie jest zbyt optymistyczna informacja dla nich, ale wszystko podziało się tutaj bez żadnego problemu, a tymczasem Bartkowski walczy z Karneuszem koło w koło. Do zakrętu numer 13, Bartkowski wewnętrzny, no i wypycha on Karneusza na trawę i tutaj również Hejki momentalnie rzucił się na Karneusza, jest już pozycja wyżej, czyli numer 10. No i teraz jeszcze kontakt, Karneusz uderzył w Hejkiego.
Z tyłu.
Nie wiem, czy nie dostał uderzenia z tyłu, ale uszkodzenie już jest w samochodzie Karneusza. Już w momencie na praktycznie samą końcówkę stawki. A tutaj Kubas, bardzo agresywny atak po trawie na Karneusza. No to naprawdę można powiedzieć, no nawet dostał karę za to, 3 sekundy za to ścięcie tego zakrętu. Absolutnie nas to nie dziwi. SK, co się stało z SK-ą? Wycofuje się on właśnie na tym zakręcie, o którym mówiłem po wyjściu z zakrętu numer 12, Kubas!
I również Kuba!
Kubas dosłownie w tym samym miejscu.
Na szczęście jedzie dalej.
No ale wyjazd na tor taki naprawdę bardzo ambitny.
Troszeczkę niebezpieczny. Co jest troszeczkę dziwne, że tak szybko.
Właśnie Kubas jakby wjechał w Wojtiego, tak mi się wydaje. Nie mam pojęcia, co tu się absolutnie dzieje.
Wydaje mi się, że czyżby to był już koniec żywotności tych opon, bo jednak wielu kierowców zdecydowało się na zjazd.
Mysław właśnie próbował walczyć z Dizzy, na chwilę mu się to udało, ale Dizzy idealnie tutaj skontrował ten atak i wraca na pozycję numer 2. No i kontakt!
Oj, Czyżyk uderza Hekiego.
Przestrzelił kompletnie tutaj dohamowanie, uderzył dosyć mocno w Heikiego, uszkodził sobie przednie skrzydło. Widzieliśmy to z kamery tylnej tak naprawdę samochodu Racing Point. I zjeżdżają liderzy. Również bardzo mało kierowców nam dojechało. No i teraz jeszcze Kunarch uderza w Mysława na dohamowaniu do pit limitera i uszkadza swoje przednie skrzydło. Czy będzie je wymieniał? Tak, wymienia od razu.
Bot Andrzej. A jeszcze tutaj walka z Matim MK. I jeszcze się do tego wszystkiego Giro włącza. Chociaż to jednak Mati MK jest przed botem Andrzejem. Także nie doszło tutaj do zamiany pozycji. Chociaż teraz bot Andrzej.
No i...
No
A tam gdzieś z tyłu przygląda się oczywiście tego wszystkiego Giro teraz uderza bot Andrzej w Matiego. Mati teraz na trawie. Giro musiał też się ratować trawą. O i tak się kończy ten pojedynek trzech kierowców.
Bo teraz Mysław ma przewagę opon, ponieważ Dizzy jedzie na najtwardszej mieszance, a Mysław na oponie pośredniej. No i to właśnie Mysław teraz będzie próbował zaatakować Dizzy'ego. No i to mu się udaje, jest zdecydowanie dużo większa przewaga prędkości w bolidzie Red Bulla.
Tutaj bardziej zużycie wchodzi w grę tych opon. Konrad teraz 15 sekund, 5, 3 sekundy KF.
Tak, tak. Konrad się wycofuje.
No nie, lider wyścigu po boksie wycofuje się po zakręcie 12, tam gdzie kilku innych kierowców, no tutaj musi być neutralizacja. Nie wierzę, że tutaj nie będzie neutralizacji. Dokładnie tak, samochód bezpieczeństwa na torze.
No i jest. O pozycję numer 1. Poza tym Mysław ma uszkodzenia lewej lotki.
Teraz sobie uszkodził, czy wcześniej?
Chyba jakoś teraz. Dizzy kara 3 sekund.
DC?
Teraz Dizzy od wewnętrznej. Ryzykowny bardzo manewr.
Ależ tutaj chciał skontratakować. Wirtualny samochód bezpieczeństwa. Co się stało tym razem? Wojti! Wojti już nie jedzie nam w wyścigu. Jest to już szósty kierowca. Poczekajmy, bo tutaj widzimy teraz Heki bardzo blisko za botem Andrzejem swoją drogą. Może chcieć to wykorzystać, bo bot Andrzej nie ma systemu DRS. No i Heki bardzo szybko w tym momencie napędzony od wewnętrznej wjeżdża w zakręt numer 13. A tutaj Dizzy!
Dizzy urywa koło.
Na koniec wyścigu Dizzy odpada z sesji.
Idealnie, idealnie było to na kamerze, ależ tragedia. Na koniec wyścigu Dizzy walczy o podium, a w tym momencie już z nami nie jedzie. Więc przenieśmy się do Giro i do Matiego. No, Giro tutaj pomknie obok Matiego. Mati nie ma czym odpowiedzieć, dokładnie tak, Giro już pozycja numer 5, a tymczasem tutaj walka również Przemek PK kontra Inquize. O, już tutaj piękny switchback ze strony Przemka. Inquize przestrzelił jedynkę i tu jeszcze jest Czyżyk w walce o pozycję numer 8.
Pięknie to wyglądało.
Czyżyk
Wszystko Czyżyk teraz.
od wewnętrznej do trójki. Walka o pozycję numer 8. No i Inquize teraz od zewnętrznej, w dosyć nietypowym miejscu atakuje Przemka i to jest manewr udany.
Również Karneusz.
Co się stało z Karneuszem? Karneusz walczy z Matim i spada na pozycję numer 6.
Troszeczkę nam, że tak powiem, stawka się zmniejszyła po wywaleniu streama. Odpadł nam chociażby Korwin w wyścigu.
Poczekajmy, Karneusz. Karneusz na tym ostatnim okrążeniu już teraz próbuje, uderza, chyba lekko tam, lekki kontakt był Matiego, ale chyba aż tak go nie poczuł.
Hejki blisko Kunanka. Tutaj może być walka o pozycję numer 2.
Karneusz uporał się z Matim.
I tutaj już w grę wchodzi zużycie tych softów.
Oto Andrzej. Od zewnętrznej w 11.
Tak.
Bardzo ładny manewr, a tymczasem przenieśmy się do Mysława, który zwycięża w wyścigu o Grand Prix Wiktorii.
Nie, to Kunan.
Nie! Jednak Kunark przez kary, on wygrywa na drugim miejscu, Mysław trzeci, Hejki czwarty, Giro. No i mamy potwierdzenie. Kunark, Mysław, Hejki, tak wygląda pierwsza trójka, następnie Giro, Matiemka, Karneusz, Czyżyk, Bota, Andrzej, Przemek, PK, Inquis oraz Mati, Mikas, Stempel. Wyścigu nie ukończy nam Korwin, Dizzy, Wojti, Konrad, Bartkowski, Czesio, Kubas, SK, no i SK.